Wędliny, sery, wędzone ryby, pierogi, chleby na zakwasie prosto od regionalnych producentów. Wszystko to można znaleźć już od siedemnastego grudnia na kieleckim Jarmarku Bożonarodzeniowym. Na Placu Artystów poza jedzeniem znajdziemy również mnóstwo świątecznych dekoracji, bombek oraz stroików. Przedsiębiorcy z różnych części Polski nie mogą narzekać na brak zainteresowania.
U nas nie ma reguły, wszystkie sery się cieszą bardzo popularnością. Świeże, takie wczorajsze, dzisiaj w sprzedaży, buncok strzałkowski. Tak jak pani widzi, już niedużo nam zostało, także będziemy musieli dowieść, bo klienci naprawdę się zachwycają serem.
Podczas tegorocznego jarmarku nie brakuje też innych atrakcji. W weekend podziwialiśmy między innymi młodych artystów z Młodzieżowego Domu Kultury oraz Teatr Lalki i Aktora „Kubuś” w spektaklu „Piosenki na zimę”.
Śpią pod śniegiem stare drzewa, za kominem kocur ziewa.
Muzeum Zabawek i Zabawy, Instytut Designu oraz Energetyczne Centrum Nauki przygotowały wiele atrakcji dla najmłodszych.
Energetyczne Centrum Nauki zaprasza w sercu miasta na warsztaty związane z prądem i z elektrycznością, ale także wykonujemy naukowe ozdoby choinkowe i świetnie się bawimy tutaj w takiej naukowej, świątecznej atmosferze.
Jarmark to też wyjątkowe miejsce dla zakochanych. Na Placu Artystów stanęła całuśna bramka, miejsce, gdzie każda para może się pocałować i wyrazić swoje uczucia pod symboliczną gałązką jemioły. Warto wspomnieć też o pace dla bezdomniaka, do której mieszkańcy mogą wrzucać najpotrzebniejsze rzeczy dla zwierząt ze schroniska w Dyminach. Tegoroczny jarmark to wyjątkowe przedsięwzięcie.
Sukces. Myślę, że sukces. Dziś tegoroczna edycja cieszy się dużym zainteresowaniem Kielczan, licznie odwiedzających Plac Artystów na tegorocznej edycji Jarmarku Bożonarodzeniowego. Zapraszamy wszystkich przez cały okres trwania jarmarku, a więc do środy dwudziestego trzeciego grudnia.
Serdecznie zapraszamy.
Bardzo się cieszy, Nie słyszę! Od dawna czekamy na twoje odwiedziny.